Nie widziałem. Coś mi zginęło, no. Pani, nie zjadła pani może czegoś przez przypadek tutaj?
Nie, nie, ja w ogóle jestem tak wygłodzona, ja nie bardzo nic.
Nie, bo tutaj mam takie dokumenty miałem, a gdzieś to z papiery takie.
No ja nic nie mam wiedzieć przecież.
Kurczę, gdzie to jest? Gdzie to? O, proszę bardzo. Proszę bardzo, jest pod tym, pod tą jest. Ale się znalazł przycisk do papieru? Jaka to by musiała być wichura, żeby te papiery zwiało. <clears throat> Dobra, słuchamy dalej.
Przepraszam, to...
Pani siada na miejsce. Ciach, jedziemy.
O, co to jest?
O.
Co to jest?
Krawczyk, pani zapisze Krawczyk.
Krawczyk? Boże, ja miałam takiego marynarza kiedyś. Miałam marynarza.
Znowu to samo, no.
Ale mogę tylko jedną rzecz powiedzieć, to był Bosman. Boże, jaki erotoman. Niesamowity. Ale potem się okazało tak, że on bardziej woli chłopaków, nie? Także...
A jak się pani kapnęła?
Znaczy, też zauważyłam, bo jak on się upił, to się pchał do majtków. I takie. Także ja... Krawczyk?
Chyba do majtek.
Majtków, majtków.
Do majtek majtków. No i co, wielkie halo. Na zachodzie to faceci się żenią, dzieci adoptują, a my jesteśmy 100 lat za murzynami. U nas jak dwóch facetów prowadzi wózek, to na stówę złomiarze. Proszę. No, jedziemy.
Wysokie tempo i dobra organizacja robót.
O, wie pani, kto to był?
Tusk?
Niekoniecznie. Niekoniecznie, niekoniecznie. Tusk albo Gierek. Trzeba więcej puścić, żeby się kapnąć.
Dobre współdziałanie wszystkich przedsiębiorstw. Ofiarność załóg, racjonalność.
Dobra, wiadomo, wiadomo, wiadomo. To Gierek. To oczywiście Gierek.
A jednak Gierek. A jak pan ich odróżnia?
Tusk nie mówi R.
Aha.
Dobra, zapisała pani?
Tak, Gierek, Gierek.
Następne. Stop, stop, to kasujemy. Pani zapisze, że to kasujemy.
Ale nie szkoda, to takie jakieś miłe.
Nie, wywalamy to. Kurde.
Ale nie szkoda naprawdę, no.
Ucieszy się Smuda, kurde. Wygrać im się uda, kurde. Już przepraszam, przepraszam, chyba mnie opętał szatan.
To może wezwać znajomego księdza.
To nic nie da, to nic nie da. Moja ciocia z kolei została opętana przez księdza. No, jak słuchała radia.
A którego?
Takiego prześladowanego. A wie pani, że po wyborach Trójka zmieni nazwę na Trójca? No. Dobra, jedziemy dalej, cisza.
Jezus Maria! Turku, kończ ten mecz! No, wie pani, co to było?
Znaczy mnie to brzmiało jak orgazm. Naprawdę.
No trochę podobne było, tak. A tak naprawdę to nie orgazm, tylko zimoch.
On zimach, on zimach, ona gorąca. On nie chce, on nie chce, ona go trąca. Ja to znam.
Słyszę.
To jest zimoch.
Tak. Zimoch to jest taki komentator sportowy.
Pisze zimoch. Miałam kiedyś sportowca. <laughs> Ale słuchaj, naprawdę, miałam sportowca, ale jak poszliśmy do łóżka, to się okazało, że bardziej taki komentator.
Co robić?
Ale fajny.
Dobra. I ciach.
Czyli zimoch.
O, jakie to słodkie, to pani tego na pewno nie zna.
Co to jest?
To jest sygnał przedwojennej audycji satyrycznej z Lwowa, na wesołej lwowskiej fali.
Nie znam.
Przed wojną to było.
Boże. Przedwojenna audycja satyryczna z Lwowa.
No.
No gdzie ten Andrus nie był i czego on nie prowadził? Coś niesamowitego. A wie pan, że ja... Bo ja Andrusa to nie widziałam nigdy, nie? Ja to bardziej głos znam, mam takie wyobrażenie. A tak mi się wydaje, że jest piękny. Ja sobie panu powiem, jak sobie wyobrażam Andrusa. Przede wszystkim, że jest piękny. Że nie jest za wysoki, bo za wysoki nie może być, bo nie, jak jest za wysoki, to się w kluczowych momentach chybocze. Czyli nie wysoki, taki bardziej krępawy.
Jak leży, to jest tylko długi.
No. Też się przydaje. No i tak tego, taki średniego wzrostu, takie czarne włosy, nie siwe, Boże, broń Boże, nie siwe. I taki tutaj tak barczysty, nie? Łapy muskuły, łapy takie wielkie, że normalnie mnie kiedyś weźmie i udźwignie. Że przeniesie mnie przez kałużę. No i widzę go takiego, tu kaloryfer, nie? Tu kaloryfer, morda taka, takie szczęki szerokie. Widzę go takie spojrzenie dzikiego wojownika, cały czas albo z oszczepem biega, albo skacze przez płotki, cały czas sport uprawia.
Mhm.
I w biegu cały czas, normalnie jak wiatr, jak wiatr, facet jak wiatr.
I to jest...
Takie, i zgadza się to?
Tak pani sobie wyobraża Andrusa, tak?
Tak, zgadza się to?
No w paru szczegółach się różni.
A w jakich?
Idźmy dalej. O.
Gdzie te chłopy?
O, pięknie. Danuta Rin.
A potem mogę anegdotkę, bo mi się przypomniało, że ja miałam kiedyś, na koniec, już tak pod koniec życia mojego, to już miałam kominiarza. Miałam kominiarza, tylko potem żeśmy się rozstali, bo on się zaprzyjaźnił z takim tam, z Mikołajem, nie?
Gdzie?
W kominie. No i potem to już święta tam razem spędzili. Jezu, wszyscy mnie zostawiają. Panie, no gdzie te chłopy? Wszyscy mnie zostawiają. Gdzie te chłopy?